Mam dość. Patrzcie, kto jeszcze śpi.
A mogę niecenzuralne słowa?
Dobrze, niech będzie żywy pikon. Jak ja zdam rozszerzenie w tym roku, to to będzie sukces, naprawdę. Hejka widzowie, witajcie na kolejnym vlogu na moim kanale. Ja jestem Oliwia dla nowych osób i dzisiaj w końcu nie będzie vlogu z koncertu, bo tak jak mówiłam na moim poprzednim vlogu, na którego w ogóle serdecznie Was zapraszam, sezon mój koncertowy 2025 się skończył, a ja mam trochę rzeczy do ogarnięcia, bo powracam powoli do obowiązków. Na szczęście mamy jeszcze dzisiaj wolne, ponieważ mam 10 listopada, bo to jest święto narodowe. Dzisiaj mam dwie rzeczy do ogarnięcia, czyli pierwsze to, że muszę się pouczyć, a drugie to fakt, że wychodzę na miasto, ale aktualnie patrzę na pogodę przeza oknem i pada deszcz, także będzie przecudownie, bo idziemy jeszcze ze znajomymi na galerię, bo muszę kupić kilka rzeczy, kilka pierdół i zrobić zakupy, bo jutro będą sklepy zamknięte, a ja mam pustą lodówkę prawie że. Subskrybujcie, żeby nie zamulać co niedzielę, bo filmy wlatują co niedzielę, a miłego oglądania Wam życzę. Myślę, że najpierw pójdę się ubrać i pomalować, bo wydaje mi się, że będę bardziej trochę produktywna mimo wszystko, bo trochę tej nauki jest, a mi się strasznie nie chce. Także ogarnęłam się, czas się pomalować, bo nie wiem czemu, ale zawsze jak jestem pomalowana, to czuję się bardziej produktywnie. Plus i tak dzisiaj jeszcze wychodzę na miasto z znajomymi, więc jakbym nie pomalowała się teraz, to bym się pomalowała później. A tak to może teraz naprawdę mnie cokolwiek to zmotywuje do czegokolwiek. Powiem tyle, nie miałabym totalnie nic wam do powiedzenia, ale jestem po pierwsze katarynką, tak się śmieją moi znajomi ze mnie, że bo ja gadam jak najęty, chyba to widać po moich vlogach. A drugie to to, że wczoraj przed pójściem spać byłam taka, no wrzuciłam tego mojego vloga i wiecie, miałam takie, no fajnie, spoko, tam wiecie, pewnie będzie miał ze 100 wyświetleń i tak dalej. I chłopacy absolutnie nigdy o nim się nie dowiedzą. I wiecie, co się okazało? Boron się dowiedział o tym i skomentował mi vloga najnowszego tego do 3 razy. Wiecie, to jest jeden komentarz, a tak mi poprawił humor, tak mi dał motywacji, naprawdę. Jestem tak przeszczęśliwa. Dzisiaj mam do zrobienia, jeżeli chodzi o szkołę, rzeczy takie jak zrobić zadanie domowe z polskiego na pewno, bo nie zrobiłam go jeszcze, a mam chyba, nie wiem, właśnie problem jest taki, że ja nawet nie wiem co na kiedy mam, bo mamy listopad, a mój plan lekcji zmienia się dalej co tydzień. Dosłownie najdłużej, kiedy miałam jakikolwiek stały plan, miałam przez 2 tygodnie. Dobra, wiecie, ja rozumiem wrzesień, bo we wrześniu, wiecie, jeszcze organizacja i tak dalej. Dużo na moich nauczycieli pracuje w kilku szkołach na raz, no i wiadomo, że tam też się zmieniają plany w innych szkołach, no to trzeba dostosować to pod to. No wiadomo, ale Kiedy mamy listopad, ja wróciłam z praktyk, wiecie, mnie w październiku nie było i zmieniali co tydzień plan lekcji, dalej zmieniają. Ja nie wiem, na co kiedy mam, na co kiedy mam się nauczyć. To jest chore. Mi się to tak nie podoba, bo nie mogę sobie zorganizować czasu nic. I wiecie, na przykład jak ja na jazdy się umawiam, bo jeszcze robię prawo jazdy i nie mam jak się umówić na jazdy, bo muszę cały czas mówić, że no, ja nie wiem ogólnie, albo do pracy, pracuję jako opiekunka i chciałabym się umówić do pracy z mamą tych dzieci, żeby móc przyjść do tej pracy i tak dalej. Nie mam jak, bo mi się plan zmienia co tydzień i nie jesteśmy w stanie ustawić sobie tak, żeby ona sobie mogła kogoś załatwić. Ja tracę kasę i tracę czas. Zadanie domowe muszę zrobić z polskiego. Muszę zrobić tak, mam poprawę kartkówki z angielskiego, reported speech, bo ogólnie to kiedy ona była, <clears throat> ja wiedziałam, że ona będzie, tylko że ja myślałam, że będzie na następnej lekcji, się okazało, że jednak była na tej lekcji, na której nawet się nie nauczyłam i dostałam jedynkę i muszę ją poprawić. Mam do zaliczenia polski argumentację i mam do zaliczenia jeszcze zawodowych mam kartkówkę, ale będę odpowiadała ustnie. Ogólnie jeżeli chodzi o naukę, to nie wiem, czy dzisiaj nauczę się na wszystko. Obstawiam, że nie, bo mi się nie będzie totalnie chciało. Plus jutro mam dosłownie cały dzień wolny, nie mam nic do roboty, nigdzie nie wychodzę, nic się nie dzieje, więc najwyżej mogę nawet jutro się nauczyć i szczerze totalnie tracę motywację. Tak tego nie lubię, naprawdę. Ja wiem, że powinnam być produktywna i ja mogłabym teraz, wiecie, bo pewnie, jeżeli ja się nie będę uczyła, to pewnie będę siedziała po prostu przy komputerze i nic innego nie robiła, a tak to mogłabym się pouczyć. Więc spróbuję się zmotywować. Na pewno zrobię to zadanie domowe z polskiego, bo to tam jest chwilka do zrobienia, bo to jest tylko notatka taka szybka do zrobienia, to ona jest dosyć łatwa. Chociaż będzie trochę dla mnie ciężko, bo nie mam nowego podręcznika jeszcze. Dopiero mi idzie, bo oczywiście przez praktyki i tak dalej zapominałam o wszystkim, co trzeba kupić i tak dalej z podręczników. Patrzymy, jak się dzisiaj stanę produktywna, czy to w ogóle się stanie. W ogóle mogę w końcu, mam też jakby tu miejsce i czas, żeby się trochę rozgadać o sobie, trochę Wam się bardziej pokazać, bo mimo wszystko na tych vlogach koncertowych tylko pokazałam Wam tą moją część życia, którą najlepiej się pochwalić znajomym i tak dalej. A tutaj w końcu jakby też mogę pokazać jakby moją codzienną część życia, która często jest dosyć nudna, bo te vlogi, co teraz nagrywam, one mi, Jezu, od kiedy mi chodzą po głowie? Od dawna mi chodziły po głowie. I miałam na początku tego roku robić vlogi i nie wyszło coś. A, pamiętam, miałam już zrobiony, nagrany vlog, ale nie umiałam go zmontować. Mi też szlak przy montowaniu i nie ukrywam, że przy Kacperczykach, jak robiłam pierwszego vloga, też byłam w stanie to powoli rzucić. Ale dostałam dużo ciepłych słów od znajomych i no, miłe słowa podostawałam i mówię, dobra, no to nagram jeszcze jednego i ten jeden w sumie miałam tak, że dobra, no robić dalej i teraz nagrywam tego vloga, zobaczymy jak to pójdzie. Ja wiecie, ja się na nic nie nakręcam jakiegoś wielkiego.
Mam zadanie domowe do polskiego i zrobiłam notatkę do nauki na reported speech. I ten gagatek cały czas się mizia, cały czas się mizia. Przywitaj się do vloga, Rambo. No, taki jodziak, taki, ale jak przeszkadza, powiem wam tak, że jak włączam kamerę, to mi tak przeszkadza czasami. Ja robię ładną przebitkę, a on mi tu wchodzi. Ale nie umiem być na niego zła, bo jest taki, patrzcie, no taki misio, pyzio, taki jajajajajaj. Ja wam jeszcze powiem, że ja wiem, że raczej reported speech nie jest czymś trudnym, tylko jest jeden poważny problem. Jestem w tym małym procencie osób, który nie umie angielski, ale umie dobrze matmę. I wiele osób mówi, że tak chce, a ja mówię, że tak nie chcę. Wolałabym umieć angielski. Naprawdę. Wolałabym nie rozumieć matmy, ale rozumieć angielski. Znaczy, nie wchodzą mi języki do głowy, ja nie jestem dobra w języki. Mam dość. Ja sobie to wszystko spisałam, że present simple na past simple, present continuous na past continuous, przepraszam, to jest błąd, dobrze, że teraz znalazłam. Present perfect na past perfect, past simple na past perfect simple, past continuous na past perfect continuous, will na would, can na could, may might, shall should. Jeszcze muszę czasy przyszłe zrobić, jeszcze present perfect continuous nie zrobiłam. Przerwę w nauce, bo nie mam nic w domu do jedzenia zbytnio. Sklepy się zaraz zamykają, więc idę na zakupy i chciałam wam tylko jeszcze pokazać. Patrzcie, kto jeszcze śpi. Godzina 12:30, a on jeszcze śpi. Jak wstałam, to spał. Jak ogarniałam się, to spał. Cały czas śpi. Dzień dobry, misiu, no słodziak wielki mój, co nie? Torba jest gigantyczna, ale jadę, przypomnę wam, sama na zakupy i nikt mi nie pomoże. I chyba jadę rowerem, bo nie chce mi się tego taktać. Nie mam daleko jakoś do Biedronki. Chyba biorę rower. W ogóle ładnie wygląda. Fajna ta bluza. Dzięki, Boron.
Koło zakupowy z Biedronki. Drodzy, mamy tutaj tak. Dużo wiem, że to jest bardzo niezdrowego jedzenia i to są jakieś przekąski czy coś, zdaję sobie z tego sprawę, ale jakby I'm just girl i tyle. Kiedyś schudnę, kiedyś pójdę na siłownię, kiedyś, ale nie dziś. Okulki. W ogóle za same zakupy wydałam łącznie niecałe 100 zł, także spoko. A mój paragon mieści się tyle. A wiecie, ile jest tego paragonu? Tyle! Kocham Biedronkę, kocham Biedronkę, moi drodzy, idziemy dalej. Tortellini szynkowe, kocham. Dzisiaj chyba będę jadła na obiad. O, jaka to na kolację. Mogłam kupić więcej jednak jej, ale trudno. Penne i carbonara od Makłowicza, bo jestem jego wielką fanką. Makłowicza i tej carbonary, oczywiście. Ciasto, które mi się przykleiło trochę, ale nie zniszczyło się za bardzo. Kocham to ciasto krówkowe. Powinnam to też odkładać do lodówki. I idziemy dalej. Mleko, bo totalnie nie mam mleka. Wczoraj wypiłam ostatnie mleko i drugie mleko, żeby było na zapas od razu. Pierwsza, druga, trzecia, cztery! Cztery kinder kanapki, które się zmiażdżyły trochę, ale może przeżyją. No może się naprawią w lodówce. Hummus! Kocham hummus. Mam na niego ochotę. Kinder Bueno, czekolada i mój boski napój Lipton. I to wszystko, moi drodzy, to jest wszystko. I Wesley przychodzi właśnie. Dzień dobry, kto wstał, kiedy byłam na zakupach? Hej. Hej. Także, no w ogóle to jest ładne światło. To jest ładne światło. Moi drodzy, przyzwyczajcie się do tego widoku, bo jest szansa, że w kuchni będę już coś za niedługo nagrywała. Ale to kiedyś, jakby. Ale coś kiedyś to nagram, okej? Jakby, pamiętajcie, filmy w każdą niedzielę. Pinky Promise, co nie? Pinky Promise, obiecuję wam, że w każdą niedzielę będą. O 12:00. Pinky Promise wam robię, co nie? Idę się dalej uczyć. Let's go! Wam powiem, że hummus to jest jedno z tego jedzenia, które żałuję, że nie jadłam wcześniej, przez to, że ja w dzieciństwie byłam taką osobą, że ja mówiłam, że ja czegoś nie lubię, ale tego naprawdę nie jadłam, co nie? Jakby po prostu, wiecie, ja to na to patrzyłam i mówiłam, nie lubię. Wiecie, ile ja dobrych smaków straciłam? You would never made a saint of me. Nie, bo nie, przepraszam jeszcze raz. Mick said that you would never made a saint of me.
Said Mick. Mick said that. No i teraz spróbujcie zupełnie sami.
A zrobiłam.
Rozpoznajcie to, co mu siedziemy. Mick said that. I na dzień dobry mina. Mamy you, czyli kto nie zrobi z niego świętego.
Mi, kur... No tak.
Will oczywiście zamienimy na would.
I would.
Mick said that we would.
Never make a saint, bo tu akurat nie zmieni się nic, ale
A, czyli nie made.
uwaga, na końcu będzie jeszcze of him, no bo nigdy nie zrobi.
Of him, no. A, mam dość, nie umiem. Jestem najgorszą osobą do robienia study vlogów, bo study vlogi powinny motywować ludzi do nauki, a ja sama siebie demotywuję do nauki. Nie mam absolutnie siły. Jak ja zdam rozszerzenie w tym roku, to to będzie sukces, naprawdę. Jakby ja się nie martwię o chemię, czy tam o polski, czy biologię. Nie, ja się martwię o angielski rozszerzony. I mam tu teraz na komputerze ćwiczenia, także idziemy na pierwsze. Dobra, myślałam, że to są jakieś takie błędy gramatyczne, to tak to gramatyczne, to było tylko to źle. To oznacza, że umiem i mogę skończyć dzisiaj się uczyć. Uznałam, że dzisiaj się skończę uczyć, bo i tak jeszcze jutro będę dużo powtarzała. Jutro będę siedziała większość dnia, bo tak to za 2 godziny około wychodzę już na miasto. To jest po prostu moja argumentacja. Cześć Agasek, chcesz coś powiedzieć do vloga?
A mogę niecenzuralne słowa?
Dobrze, niech będzie, że wypikam.
Na chuj ten kutas tam trąbi, no.
Dzięki Agas, dzięki.
To chciałem powiedzieć.
Będę miała więcej montażu. Zaje fajnie.
No spoko, pozdrawiam wszystkich widzów.
Dokładnie 74, bo wybiło dzisiaj, przyszło mi 3 subskrybentów Węgier.
Hej, hej, sokoły, omijajcie.
Chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mamut.
Kurwa!
Przedstawiamy Szon Puszczalską, odważna przyjaciółka, której styl świeci najmocniej. Jesteś super! Ma aż 12 dźwięków i świecące buty. Uwielbia, gdy czeszesz jej magiczne włosy i tworzysz nowe fryzury.
Właśnie wyszli, a ja wam pokażę, bo byliśmy jeszcze wcześniej na mieście i byłam w Action kupić dwie rzeczy. W sumie miałam kupić tylko jedną, ale spodobała mi się jeszcze jedna rzecz, dlatego tak. Pierwszą rzecz, którą poszłam, był zeszyt, który potrzebuje na pewno rzecz, ale to będzie później, kiedyś wam o tym powiem. A drugie to akurat mi się spodobał ten zapach, to jest ta świeczka taka Chupa Chups, ten jest waniliowa i ona... Jezu, jak ja uwielbiam ten zapach. 6 zł kosztowała, 6 zł. Nie powiem, nie powiem tego. Nie, nie, nie zmuście mnie tego. No kosztowała tak z 7 zł takie, więc no. I siadam teraz do kompa i będę gadała z ludźmi na Discordzie i będę montować vloga. Was serdecznie w moich super ekstra słuchawkach i ze świeczuszką, która w ogóle tak, ona świetnie pachnie. Naprawdę najlepszy zakup. A ja właśnie wycięłam surówkę vloga.
I prezentuje się to naprawdę dobrze. 15 minut tego vloga to jest sporo dosyć, ale myślę, że Wam się spodoba, mam taką nadzieję, może wyjdzie jeszcze mniej. Ja bardzo chciałabym Wam podziękować za oglądanie dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i takie formy vlogów również Wam się spodobają, bo będą takie głównie na kanale. Chociaż jeszcze może wymyślimy jakieś inne formy, może gdzieś jeszcze pojadę w tym roku. Zobaczymy, kto wie. Ja jeszcze nic nie wiem, ale kto wie, zobaczymy. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej w tej przygodzie, jakim jest tworzenie vlogów. Zostawcie lajka, suba, komentarz, ocencie, jak Wam się podobało i widzimy się za tydzień w niedzielę, bo nie warto zamulać w niedzielę, tylko oglądać moje vlogi o 12:00. Dzięki Wam bardzo, miłego wieczorku, dnia, popołudnia, smacznego, pa!